Siedzi. Ale fajnie przeładował. Wobler tak lekko go podciągałem do siebie, trochę do tego, no i przeładował klenik. Jakiś kaban, ale miał być co prawda kaban jakiś, ale dobra. Do góry go podniesiemy. No, oj kurde. Ale gruby, gruby. Uj. O, jak ten to ty. Kurde. No fajny już taki grubasek. Korzystając z okazji, chciałem wam pokazać na podstawie takiego woblera mojej produkcji akurat, jak łowię sobie na takiej tej miejscówce. No i przy okazji pokażę też wam, jak pracuje ten wobler. W sumie na tego woblera, fakt, że mówię, dużo nim łowię, ale i łowię nim zarówno latem, jak i teraz. Teraz mamy jeszcze kwiecień. I te klenie łowię teraz sobie w toni, także pokażę wam na razie, jak on pracuje. I za chwilkę spróbuję pokazać. Mam nadzieję, że będzie widać i słychać, bo mówię, trochę dzisiaj wiaterek wieje, także taka może tutaj w tej dolince trochę nie, nie widać, nie, nie słychać tego tak, ale, ale naprawdę dosyć, dosyć dobrze wieje. I pokażę sobie teraz, jak on, ten wobler, pracuje. Jak na złość dzisiaj nie ma słońca, to nie wiem, czy dobrze będzie widać, ale coś tam widać. Zmieniłem sobie w tym woblerze ster. Wcześniej robiłem z innymi sterami, ale teraz wstawiłem trochę inny ster i wydaje mi się, że z tym sterem ten wobler fajniej pracuje. Może delikatnie głębiej, ale, ale w sumie nie, jakoś tam nie wiadomo jak, może delikatnie, bo ster jest troszkę większy, ale, ale mówię, praca jest taka bardziej, można powiedzieć, kontrolowana. Tak sobie pracuję. O, siedzi drugi, ale jajca. <laughs> Zdążyłem wypuścić jednego i od razu drugi przyładował. Ale też chyba taki bliźniak, albo nawet może ciutko mniejszy. Już tak dawno nie miałem, kurde, że wypuściłem jedną rybę i zaraz drugi przyładował. Troszkę mniejszy od tamtego.
Płyń sobie. Nie. A teraz Wam pokażę na przykładzie tej miejscówki tutaj. Tu jest z tej strony wypłucenie, z tamtej strony sobie płynie nurt. No i te klenie teraz stoją tam pod tamtym, pod tamtym brzegiem. Właśnie tu się przydaje ta lotność tego woblera. I sobie tak łowimy, że ja bynajmniej, bynajmniej ja tak się staram łowić. Może ktoś inaczej łowi, ale mówię, ja się staram łowić w ten sposób, że rzucam woblera pod tamten brzeg i go sprowadzam na napiętej lince, przytrzymując tylko praktycznie, nie zwijając w ogóle, tylko cały czas trzymając napiętą linkę, tak żeby widać, szczytóweczka pracuje, sobie wobler wtedy pracuje. No i często właśnie łowię tak, że często go przytrzymuję normalnie, tak jak w nurcie lekko go, tego woblera po, delikatnie w dół, ciutkę w górę. No może pokażę, może będzie to lepiej widać. Pod tamten nurcik i trzymam go tylko tak, żeby sobie pracował. Cały czas szczytówka pracuje. W ogóle też woblera normalnie czuć. I sobie robię często też właśnie takie coś, że widzicie, tak go trzymam na napiętej lince i ale i tak większość brań jest teraz pod tamtym brzegiem. O, ale jajca. <laughs> Mówiłem o przytrzymywanie. I jeszcze fajnie rybę się udało złowić teraz. Co to jest? Okoń chyba. A, okoń pyknął. Nie kleń, ale okoń. No, to fajnie. Udało się na zawołanie złowić. Co prawda pośpieszył się, ale fajny garbusek, o. Ale jeszcze może się uda klenia złowić. Ale mówię, mniej więcej to jest takie właśnie coś tego typu prowadzenie. Pozwalamy cały czas wobler musi sobie pracować. No chodź, odchodź. Taki garbusik. Do wody. Siedzi. Co to jest, okoń? Czy kleń? Nie, kleń.
Duża rybcia, ale dobra, zaliczony. W takim okresie jak teraz też już jest właśnie trochę cieplej, ryby już dosyć fajnie nawet reagują. O ile na przykład na początku wiosny jak najskuteczniejsze jest łowienie takie typowo po wachlarzu, takim rzucamy sobie lekko w dół, ściągamy, znaczy ściągamy, pozwalamy, aby przynęta sobie pracowała sama, no i ewentualnie tu jeszcze wtedy pod prąd pociągamy, czy też tak jak, tak jak tam pokazałem wcześniej, przytrzymujemy woblera, trochę popuszczamy go, a już mówię, gdy te ryby trochę bardziej współpracują, są chętne, też się bardzo dobrze już sprawdza w sobie takie łowienie normalnie, tak jakby powiedzmy po pstrągowemu, że rzucamy w górę rzeki normalnie też, też już ryby potrafią normalnie reagować na takie przynęty. O, było. A i tylko jeszcze wirek został na powierzchni. Siedzi. O, kurde, lepszy? Czy nie? Co on tak zasuwa? Nie. No kurde, normalne, ale... Ale nic dużego znowu. Kurde, już myślałem, że będzie fajniejsza ryba. Już myślałem, że będzie fajniejsza rybka. O, taki klonek. No niby fajna ryba już, ale kurde. Ja to chcę jakąś kurde. Chociaż żeby koło piątki coś się zakręciło. Nie musi być tam nie wiadomo ile, ale puknął raz i chyba musiał poprawić. O! Kurde, ale bo... Sandacz był. Ja pierdziu, ale jajca. Sandacz wyskoczył. No tego to się tu nie spodziewałem w ogóle, kurde, no. Pff.
A, nie przeciąłem. To było pyknięcie. Myślałem, że najpierw było pyknięcie jakiegoś tam patyka. Ale kurde, co to znowu jakaś mała ryba. No taki kurde, nie, naj, no nie najmniejszy, no ale gdzie są te kurde? Chociaż takie czterdzieści plus klenie. O Jezu, Jezu, o kurde. Ale Tomek, nie chciałem się rozchodzić. No niby taki kurde, no przyzwoity. Na takiego woblera w sumie kazuarowy poszedł. I sobie kiedyś zrobiłem taki kolorek. I w sumie zaczęło to się w niego pykać. No taki kurde, nawet przyjemna rybcia. Musiałem go na kiju kurde podnieść, bo tu taka skarpa wcześniej tutaj wlazłem i nie mogłem zejść i potem nie mogłem wejść do góry, kurde no. Zwijam się do domu. Mam nadzieję, że te moje kilka jakichś tam rad dla początku, początkującym kleniarzom się przydadzą. Także zapraszam na następne filmy i, i ja spadam do domu. Na razie, hej.